Michel Moran to francuski mistrz kuchni i restaurator. Z pochodzenia Andaluzyjczyk, który od lat mieszka w Polsce. Jest jurorem polskiej edycji MasterChef i MasterChef Junior w telewizji T V N oraz autorem wielu znakomitych przepisów kulinarnych.
Witam, nazywam się Michel Moran. Gotowałem w różnych restauracji, ale powiem wam, nigdy nie miałem okazji gotować dla teatru. I ta okazja jest dzisiaj, jest już musical Waitress w Teatrze Muzycznym Roma. To piękny musical, gdzie główna rola Jenna ma różne problemy w życiu, nie zawsze się układa i znajdzie, znajduje ten azyl w kuchni, w gotowaniu, pieczenia tarty. To jest coś pięknego. A tutaj na rolę Jenna zagrają wspaniałe aktorki.
Zofia Nowakowska.
Agnieszka Przekupień.
Monika Rygasiewicz.
Zosia Nowakowska. W Teatrze Muzycznym Roma grała już w musicalach Mamma Mia, Piloci i Aida. Regularnie występuje też z Piotrem Rubikiem, a jej głos można usłyszeć w dubbingach takich filmów jak Zaczarowana, Muppety czy Król Lew. Agnieszka Przekupień występuje na scenach teatrów muzycznych w całym kraju, także w Teatrze Muzycznym Roma w musicalu Aida. W dwa tysiące osiemnastym roku otrzymała Teatralną Nagrodę Muzyczną imienia Jana Kiepury dla najlepszej wokalistki musicalowej. Użyczyła głosu między innymi w dubbingu filmu Kraina Lodu dwa. Monika Rygasiewicz jest studentką ostatniego roku Akademii Teatralnej w Warszawie. Gra na fortepianie i klarnecie. Widzowie Teatru Muzycznego Roma znają ją z ról w musicalach Once i Aida.
Oglądajcie nas!
Oglądajcie nas!